Dzień dobry, witajcie w przeglądzie tygodnia, w którym tych dwóch dżentelmenów, ja i on, nie powiemy nic o żadnych nudnych tematach. Będziemy mówić o samych interesujących tematach związanych z branżą gier wideo, dlatego nie przedłużając tego wstępu, zaczynajmy.
Witajcie posiadacze pecetów. W przyszłym tygodniu na waszej platformie ulubionej pojawi się gra niszowa i taka niezależna GTA 5. Czekaliście na nią bardzo długo, ponieważ gracze konsolowi testowali ją przez półtorej roku, ale w końcu jest już gotowa i będziemy mogli zagrać. Na dysku będzie zajmowała 65 giga. Tak jak mówiłem, GTA 5 się nazywa.
Na płytach chyba będzie zajmowała podobną ilość, bo jak sobie zrobiłem matematykę, mówiąc z angielska trochę, to no to tak wyszło, że te 7 płyt DVD, na których ma być gra dwuwarstwowych, to 65 giga podzielić na około 8,5, no to wychodzi jakieś 7 z hakiem, więc te skompresowane dane. No tak, 7 płyt, będzie można sobie pożonglować, my to lubimy.
Tak.
Ja ostatnio miałem takie doświadczenie nietypowe, że Evolve instalowałem z płyt i 4 płyty to już było wystarczająco, żeby mnie wkurzyć.
No, jest to coś takiego dziwnego, bo ja nawet nie mam jakby...
W komputerze stacjonarnym nie masz odtwarzacza.
Nie wiem, jak się to już nazywa nawet. Odtwarzacz DVD, no właśnie.
<laughs> No, kurczę.
Nie mam odtwarzacza DVD. Nie, to wiem, że się... Widziałem, parę ludzi się śmiało z tego, że jest tam PC Master Race, a nawet na Blu-raya ich nie stać. <laughs> Bo jest to coś takiego, że no, na konsolach się wydaje na tym Blu-rayu, nie ma tego problemu, a tak naprawdę wśród posiadaczy PC-ów te Blu-raye nie są takim wielkim standardem.
No. Tak. Ale na szczęście nawet jeśli kupisz sobie tą wersję pudełkową, to możesz ściągnąć, to jest w ogóle zarąbiste, nie? Że kupujesz, czekasz na te płyty, aż one wytłoczone trafią do ciebie i jak już dostajesz, to wpisujesz kod, żeby móc ściągnąć te 65 GB z sieci.
Tak.
Miejmy nadzieję, że masz przy tym bardzo dobre łącze, bo to się przyda.
To jest dobre rozwiązanie. Ja pamiętam Wiedźmina 2 kupiłem kiedyś i jedna płyta była zepsuta, musiałem jechać z powrotem do sklepu.
Tak, a no.
Wtedy chyba nie było takiej opcji, żeby ściągać, więc...
Mhm.
Chociaż może była.
Ja miałem to samo, no to tam był problem z płytami. Ale przy tym warto wspomnieć, że jak się kupuje tą wersję pudełkową, to nie dostaje się kodu na Steama, tylko ściąga się to z usługi Rockstara. Jak chcecie mieć grę na Steamie, to musicie sobie kupić ją przez Steama.
Tak.
Skandal!
Zamach na Steama.
Ale to jest normalne dla Rockstara, przynajmniej dla tych gier, które ostatnio tam wychodziły.
No, Rockstar jest tak duży, że może wszystko podyktować każde warunki.
Tak. Tak, no ale przejdźmy do tego, co jest związane z samą grą, bo na kilka dni przed premierą jeden z naszych wysłanników, Luke, nasz kolega, był na pokazie w Londynie i tam pograł sobie w tą wersję PC-ową, więc parę nowych właśnie szczegółów się pojawiło, tak jakbyście jeszcze nie byli zdecydowani, czy warto będzie tą grę kupować, czy nie, to już mniej więcej wiadomo, jak to wygląda. Przede wszystkim ma być jeszcze więcej muzyki, bo muzyka już doszła w wersji na Xboxa One i na PS4, teraz ma być jeszcze więcej.
Tak. 60 płyt.
Ja się śmieję z tego, bo pamiętam kiedyś, jak czytałem o soundtracku do GTA, to tam pierwotne założenie było takie, żeby tych utworów było około 900, ale to tam wyszło ostatecznie ze 150, czy ile tam było.
Zmierzają do tego powoli, zmierzają do tego.
<laughs> Zmierzają, tak. No, jeszcze 6 wersji GTA.
Wersja na 3DS-a będzie miała już 500 tracków.
<laughs> Tak, tak. Dokładnie, dokładnie.
No. Oprócz tego nie ma tam chyba, z tego co widziałem, wiele usprawnień graficznych w stosunku do tej wersji na nową generację konsol. Tam bodajże jeszcze zasięg rysowania ma być jeszcze bardziej zwiększony, czyli już w sumie 4 razy dalszy niż w oryginale.
Mhm. Tak, już widać tak daleko, że jak patrzysz, dobrze popatrzysz, to samego siebie widzisz.
To widać sąsiednie Stany tam w świecie GTA.
Tak, tak, w sensie nie stanę. Ale być może nie ma poprawek graficznych, ale na pewno będzie dużo opcji graficznych, bo tam pamiętam, Luke też pisał o tym, że będzie ich kilkadziesiąt, więc fani PC-ów będą sobie mogli tam pogmerać po opcjach, poprzesuwać te suwaczki, co prawdopodobnie będzie potrzebne, bo wymagania sprzętowe są dość wysokie, z tego co...
Tak, tak będzie. Tak, właśnie miałem powiedzieć też, że ta amplituda wymagań sprzętowych jest strasznie duża, bo minimalne są takie w sumie zaskakująco niskie, jak na współczesne gry, ale z tego co kojarzyłem, tam Luke uruchamiał w ogóle tą grę chyba w rozdzielczości 800 na 600, <laughs> jeszcze w jakichś minimalnych detalach.
Tak, tak, jest rozpiętość duża. Mhm.
Nie wyglądało to za dobrze, ale chodziło super płynnie, więc ekstra.
Tak, także w najniższych detalach GTA 5 będzie wyglądało mniej więcej jak GTA 3, a w najwyższych jak GTA 5.
Tak, no a te wymagania ultra, które tam są, no to mają jakieś szalone wymagania, 32 GB RAMu. Ciekawe było to, że pierwotnie informacja tam była taka, że jest potrzebna karta 900 980 GTX, ale później to zmienili, okazało się, że to był błąd, są potrzebne dwie.
<laughs> No, my z Araszem ostatnio przy okazji Wiedźmina ogłosiliśmy zbiórkę na sprzęt i właśnie każdy komentarz daje nam trochę pieniędzy na sprzęt, także może będzie to...
<laughs> Więc super, cudownie. Widziałem. Fajnie. Nie wiedziałem, że mamy taki system na forum.
No słuchaj, ja za każdy komentarz dostaję prowizję.
No. Oczywiście też wsparcie dla modów będzie, tego można się spodziewać. Nawet nie tyle jakieś narzędzia, tylko po prostu będzie można dużo zrobić.
Znaczy no, taka otwartość na mody może, no. Tak, tak.
To sam jestem ciekawy, bo to naprawdę może pewnie jeszcze po latach będą powstawać jakieś rzeczy.
No, czwórka była bardzo, bardzo modyfikowana. Często do dzisiaj się pojawiały te takie poprawki wizualne nawet też czwórki, więc na pewno z piątką będzie podobnie, tym bardziej właśnie, że Rockstar potwierdza tą otwartość. No i jest jeszcze kwestia tego, że na PC-tach będzie tryb kręcenia filmów. Mi się kojarzy, że on w czwórce też był tak naprawdę, nie pamiętam tego dokładnie, czy to jakoś tam zniknęło, czy coś, ale wydawało mi się, że było.
Ale nie mogliśmy tego znaleźć.
No nieważne, tak czy inaczej będzie można nagrać pewną scenę i później ją w jakiś tam sposób nakręcić, wyreżyserować. No i to na pewno da mnóstwo, mnóstwo ciekawych machinim.
No, dla mnie osobiście to jest fajny smaczek, bo ja bardzo dawno temu robiłem właśnie machinimy z GTA San Andreas. Tam się to wszystko obracało wokół modów, dlatego że miałeś mody, które ci pozwalały zhakować kamerę, czyli ruchy kamery wykonywałeś na przykład klawiaturą numeryczną.
W Watch Dogs się hakowało kamery.
Haha, ale trochę inaczej to.
Trochę inaczej to było.
Chociaż taki film złożony w całości z ujęć z kamer przemysłowych.
Z ujęć z kamer.
Nie, ale W GTA faktycznie robiło się takie rzeczy. Fajnie, że tutaj to jest wspierane natywnie, powiedzmy, przez grę i że nie trzeba wszystkiego robić naraz, bo z tego, co zrozumiałem, to ma być tak, że odgrywasz scenę swoją postacią, wybierasz sobie najpierw model postaci, a później już możesz dowolnie operować kamerą na tym nagraniu, ciąć sobie to i tak dalej, więc podejrzewam, że tutaj naprawdę fajne rzeczy już powstawały na widoku z FPP już powstawały na PS4 czy Xbox One.
Tak. Chyba tak. Tak. Na to wygląda. No nie ukrywajmy, że też Tak, dokładnie. No, w naszej pracy też się przyda na pewno będzie, że to nie ma mowy, zwykły materiał, trzeba będzie nakręcić, no jakiś <laughs> cały ten.
Oczywiście. Będziemy mieli nową serię. No także długo już nie musimy czekać, bo GTA 5 na PC będziemy testować niedługo. Zobaczycie u nas na pewno filmy. Tym, którzy już zamówili, życzymy miłego grania. Na wszystko przychodzi czas. Przyszedł też czas na dwóch dżentelmenów, czyli nas, żebyśmy się pożegnali z wami. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Zapraszamy oczywiście za tydzień na przegląd tygodnia i na całą resztę materiałów na tvgry.pl. Na razie.
Cześć.